Rozpoczęty dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku na Podbeskidziu strajk zorganizowany przez członków Solidarności był wydarzeniem bez precedensu. Był to pierwszy zew gniewu społeczeństwa skierowany w stronę ludzi, którzy swoje stanowiska zajmowali dla własnej korzyści. Tu nie chodziło o kolejne podwyżki, deputaty węglowe czy kartki na jedzenie. Nie. Tu gniew społeczeństwa obrał na cel zupełnie coś innego. Coś, czego przyzwyczajona do swej roli władza zupełnie się nie spodziewała. W listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku przedstawiciele zakładowych komitetów założycielskich Solidarności z regionu Podbeskidzie oskarżyli osoby zajmujące kluczowe stanowiska w administracji wojewódzkiej i miejskiej, działaczy partyjnych oraz komendantów milicji obywatelskiej o wykorzystywanie stanowisk do czerpania korzyści materialnych. Wśród oskarżonych znaleźli się między innymi pierwszy sekretarz K W P Z P R, wojewoda oraz prezydent Bielska-Białej. W tamtym czasie wszyscy w Polsce wiedzieli, że władza oszukuje i kradnie. Każdy o tym mówił, ale sztuką było to udowodnić. Na Podbeskidziu to się udało. Wspominał po latach tamten czas Patrycjusz Kosmowski, ówczesny przewodniczący Międzyzakładowego Komitetu Założycielskiego N S Z Z Solidarność i lider podbeskidzkiego strajku. Stawiane przez związkowców zarzuty polityczne miała zbadać specjalna komisja Wojewódzkiej Rady Narodowej wraz z włączonymi do niej członkami Solidarności. Zarzuty zbadano. dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku przyjęto stupięćdziesięciostronicowy raport, w którym komisja postuluje o pociągnięcie do odpowiedzialności służbowej osób, które działając w administracji państwowej szczebla wojewódzkiego i podstawowego dopuściły się rażących niedociągnięć wykazanych w sprawozdaniu. A tych był cały ogrom. Największe nieprawidłowości dotyczyły podziału i sprzedaży budynków przez miasto Bielsko-Biała osobom fizycznym. Z zasobów Miejskiego Zarządu Budynków Mieszkalnych bezprawnie otrzymali budynki między innymi komendant wojewódzki M O Ryszard Witek, szef Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego Zygmunt Wnuk, zastępca komendanta W S W do spraw S B Adam Felix, pierwszy sekretarz Komitetu Miejskiego P Z P R w Bielsku-Białej Elżbieta Mroczek, czy sekretarz Komitetu Miejskiego P Z P R w, y, Antoni Kubica. Nic to jednak nie dało, a wyniki prac komisji starano zamieść pod przysłowiowy dywan. Związkowcy domagali się przyjazdu kompetentnych osób ze stolicy. Nic takiego również nie nastąpiło. Zaczęło się dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku od jednogodzinnego strajku ostrzegawczego. Powołany został jednocześnie Międzyzakładowy Komitet Strajkowy Podbeskidzkiej Solidarności, do którego weszło sto siedmiu członków, reprezentujących ponad dwieście tysięcy strajkujących.
Była to siła, której nie należało lekceważyć. Władza jednak z ostrzeżenia nie skorzystała. Następnego dnia więc w całym regionie rozpoczął się strajk generalny. Nie strajkowała tylko służba zdrowia, telekomunikacja, służby zaopatrzeniowe oraz obsługa linii technologicznych o ruchu ciągłym i kolejarze. trzydziestego stycznia do Bielska-Białej przybył minister Kępa. Na zwołanej sesji W R N uchwalono wotum zaufania do wojewody, po czym minister odjechał do Warszawy. Ze strajkującymi się nie spotkał. To nie jedyny cios, który padł w stronę strajkujących. Przeciwny ich działaniom był również Lech Wałęsa, który wysłał na Podbeskidzie Andrzeja Gwiazdę i Stanisława Wądołowskiego. Ich zadanie było proste – zdusić ten protest. Wałęsa w tym samym czasie negocjował z władzą między innymi sprawy cenzury i rolniczej Solidarności. Wzburzenie strajkujących było ogromne, więc przedstawiciele przyszłego prezydenta niczego nie wskórali. Na miejsce musiał przyjechać sam Wałęsa, który pod wrażeniem determinacji strajkujących ostatecznie poparł ich postulaty. Rozmowy jednak były bardzo trudne. Związkowcy nie chcieli ustąpić, a władza nie mogła pokazać, że jej przedstawiciele są skompromitowani. Sytuację rozwikłała misja mediacyjna, której podjął się sekretarz Konferencji Episkopatu Polski biskup Bronisław Dąbrowski, który przyjechał do Bielska-Białej z propozycją rozwiązania, które oznaczało pełne zwycięstwo Solidarności. Pozwalało także wyjść z twarzą ówczesnej władzy. Pomysł był prosty. Dzięki poręce Kościoła związkowcy kończą protest, a dopiero wówczas premier dobrowolnie odwołuje skompromitowanych urzędników. Po dziesięciu dobach strajk został zakończony. Ze stanowisk ustąpili sekretarze P Z P R, wojewoda i jego zastępcy, prezydent miasta oraz komendant Milicji Obywatelskiej.